Aktywa trwałe, wartości niematerialne i prawne. Bardzo istotne dla każdej firmy są wartości niematerialne i prawne, które w dużej mierze stanowią dla przedsiębiorstwa duży potencjał pozwalający na szybszy rozwój i wyprzedzenie konkurencji. Zgodnie z definicją podaną w ustawie o rachunkowości, wartości niematerialne i prawne to nabyte przez jednostkę, zaliczane do aktywów trwałych prawa majątkowe, nadające się do gospodarczego wykorzystania, o przewidywanym okresie ekonomicznej użyteczności dłuższym niż rok, przeznaczone na potrzeby jednostki. Przykładami wartości niematerialnych i prawnych mogą być prawa autorskie i licencje, oprogramowanie komputerowe, patenty i wynalazki, znaki towarowe, know-how, wiedza techniczna. Załóżmy, że firma kupuje program księgowy. Żeby uznać ten program za wartość niematerialną i prawną, przewidywany okres jego użytkowania musi być dłuższy niż jeden rok, co w przypadku takich rzeczy jak programy komputerowe czy licencje jest naturalne. W bilansie na wartości niematerialne i prawne składają się między innymi koszty zakończonych prac rozwojowych, wartość nabytych praw autorskich, licencji i programów komputerowych, patenty, znaki towarowe, wzory użytkowe, wartość firmy. Aby lepiej zobrazować sobie, o czym mówimy, spójrz na te przykłady. Widzisz tu między innymi stworzenie własnej aplikacji mobilnej, czy zarejestrowanie własnego logo.
Keywords: intangible and legal assets, entity, economic use, copyrights and licenses, computer software, patents and inventions, trademarks, costs of completed development work, utility models, goodwill.
Teraz już wiesz, co to są wartości niematerialne i prawne i jakie przykłady znajdziesz w bilansie. W kolejnym filmie wyjaśnimy, czym jest ewidencja środków trwałych oraz wartości niematerialnych i prawnych. Zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco.